Witam, krótki filmik a propos nowych owiewek z AliExpress. Jakby ktoś się zastanawiał, czy warto kupić, to zaraz wszystko zobaczymy. Moja C B R K dwa tysiące ósmy rok. Trochę ponad dziesięć tysięcy. Wziąłem jak miała dziewięć i pół. Była mała gleba na torze, ale tylko klamka. Trochę się wygiął crashpadzik i pękła, pękł podnóżek. Generalnie wszystko jest w porządku. Także taka mała kronika dla niej. Żadnych otarć. Wszystko czyste, fajne. No, także jak zmienię owiewki, to pokażę, jak to wszystko wyglądało. Coś tam popisuję, jak się komuś przyda, to bardzo fajnie. Okej, po czterech godzinach walki <laughs> w końcu się udało. Generalnie jest całkiem spoko. Myślę, że, że jak na dwa i pół tysiąca yy, za owiewki, to wygląda to całkiem dobrze. Spodziewałem się, że będzie troszeczkę gorzej. Chociaż no bez mankamentów się nie obyło. Jakby tam spasowanie też nie jest jakieś tam do końca idealne. Najgorzej czacha. Szybkę też dostałem razem ze wszystkim. No ale są szczelinki. A już przy samym składaniu, jak coś strzeliło, to zaczęło strzelać do końca. Ale ogólnie mniej więcej się to trzyma, no nie jest najgorzej. Także no myślę, że jak, jak nie ma lepszej alternatywy, to śmiało można polecić. Tu mi pękł zaczep. Więc zobaczymy, może coś z tym dam radę zrobić. Generalnie zabawy jest dużo. No ale jak ktoś marzył o takim, to, to myślę, że spoko. No i tutaj jeszcze jeden mankament. Nie wiem, czy to tak było poprzedni, jak było oryginałka, czy jakoś tak trochę lata. Może coś z tym później. Może coś z tym później zrobię. Jakby ktoś pytał, to zamawiałem AliExpress, tam chyba nazywa się sklep Fairing Fans, czy coś takiego. Czekałem na przesyłkę około dwa miesiące. No ale generalnie paczka ładnie zapakowana. Dostałem jeszcze dwa tankbagi, w sensie tankpady, szyba i jeden kluczyk surowy. Także będę mógł sobie coś z nim zrobić. To tyle, no. Myślę, że można polecić. Dzięki.